Łukasz, Łukasz, chodź, chodź. Serwus.
Cześć.
Maciek, Łukasz.
Cześć, Maciek.
Poznajcie się. Super, o właśnie, bo Maciek, ty też studiujesz teologię, nie?
Tak, tak.
Dokładnie, na którym roku jesteś?
Jestem na drugim roku teologii.
Okej. Właśnie z Łukaszem chodzimy i tak pytamy się po znajomych, dlaczego poszli na ten uniwersytet i dlaczego na ten kierunek.
Mm.
No, on się zastanawia właśnie, co zrobić ze swoim życiem, więc dlaczego ty wybrałeś teologię, co robisz w ogóle?
No, jakoś z teologią, sam nie wiem czemu, jakoś od początku nawrócenia kilka lat temu mam po prostu takie ciążenie do niej, po prostu się bardzo dobrze w niej odnajduję i widzę jakąś taką wartość dla mojego życia i tego, żeby ono było jakoś takie lepsze. Ale ja w ogóle zaczynałem od filozofii na UJ, więc tam też teraz jestem na trzecim roku, ale dopiero po roku miałem tak duże ciążenie do teologii, że aż mimo tego, że już byłem na innych studiach, poszedłem.
O, co bardzo ciekawe właśnie, jak łączysz filozofię z teologią?
No, myślę, że bardzo, bardzo dobrze i też tak, to się bardzo dobrze uzupełnia, bo z jednej strony filozofia mi daje takie osadzenie w takim powszechnym doświadczeniu życia, pytaniach, problemach, tym świecie, który czasem nam potrafi w kościele umykać, a z drugiej strony dla mnie teologia pozwala dopiero naprawdę tę filozofię pogłębić, sprawić, że ona jest taka pełna i że da się tym jakoś żyć, więc tak.
O, okej, a w teologii co cię interesuje najbardziej?
Mnie chyba najbardziej jakaś taka teologia, która by właśnie przemieniała życie, tak żeby ono było lepsze, więc to splata sobą jakąś biblistykę i taką teologię fundamentalną i jakieś takie interdyscyplinarne tematy, na przykład z psychologią zwłaszcza, także
O, super, super. A no i co dalej? Co dalej? Chcesz być nauczycielem? Chcesz zostać na uczelni? O, jeden z naszych kolegów chciał być nauczycielem, więc ciekawy jestem ciebie.
ja, no właśnie tak się zastanawiam, ja najchętniej jakby się dało połączyłbym z jednej strony coś około takiej działalności około pomocowo-terapeutycznej takiej w kościele i z czymś w rodzaju bycia takim wolnym strzelcem, wykładowcą. Najchętniej bym połączył właśnie taką terapeutyczność szeroko pojętą z jakąś edukacją, bo się w tym bardzo dobrze odnajduję.
O, a teologia pomaga ci właśnie w takim, no mówisz o terapii, nie? Tym się zajmują psychologowie, a ty tutaj od strony teologii i filozofii mówisz. To jak to wygląda, że mówisz, że z teologii chcesz iść pomagać ludziom?
No. No, to oczywiście wymaga też osobnych jakichś kompetencji, więc też pewnie bym chciał przynajmniej kończyć studia podyplomowe z pomocy psychologicznej, przynajmniej to. Ale wydaje mi się, że jednak też taką w ogóle składową naszego dobrego życia, też tego psychicznego jest jakieś poczucie znaczenia, sensu, że tak jakby nie ma czegoś takiego jak neutralna światopoglądowo psychologia i w tym sensie spokojnie są całe kierunki na przykład psychoterapii egzystencjalnej, logoterapii, które wprost uważają, że częścią takiego pełnego bycia człowiekiem i też zdrowia jest na przykład to, że mamy odpowiedź na pytanie, po co żyjemy, dla kogo żyjemy, więc a teologia ma do tego też jakieś narzędzia.
Okej. Super. No to jak Łukasza zachęcisz do studiowania u nas? Czy raczej nie?
Tak, zdecydowanie. Tak całkiem szczerze, jak tutaj szedłem, to się, tak całkiem szczerze, to jak szedłem, to bałem się, że będzie taki beton, ja będę się po prostu zacisnąć zęby i przejść.
Jednak.
I zupełnie tak nie jest. I mówię to naprawdę całkiem szczerze.
O, super.
Także
Bardzo dzięki wielkie. Do następnego.
dzięki wielkie. <laughs> Cześć.